Bonjour, ça va. A T P Cup, mecz Polska-Chorwacja. Kacper Żuk niespodziewanie wychodzi na Marina Cilicza. I co myślisz? Myślisz to samo, co ja myślałem, czyli to, że raczej szykuje się niezły wpierdziel. Ale Kacper nas tu bardzo miło zaskoczył. I naprawdę, czapki z głów, bo chłopak zagrał bardzo dobry mecz. Naprawdę nie ma się czego wstydzić. Przegrał siedem sześć, sześć cztery po walce. Myślę, że naprawdę może być z tego meczu zadowolony, a ja wam przygotowałem analizę, bo miałem przyjemność cały mecz oglądać. Analizę rozbijam na cztery aspekty. Na taktykę, na tenis, na mental i na cechy motoryczne. Zacznę od tenisa. Pierwsze primo. Co robi dobrze Kacper według mnie? Na pewno dobrze serwuje i na pewno dobrze returnuje, a jego głównym takim uderzeniem z głębi kortu jest mimo wszystko backhand. Ale co mógłby rozwijać? Według mnie na pewno forehand z dojścia, z dobiegu, bo często zwalnia tą piłkę lub granie czysto, no i przy takim rywalu jak dzisiaj, no po prostu wykorzystuje to od razu i, i na pewno jest to element, który mm, powinien poprawić. Druga rzecz, jeśli chodzi o backhand z drugiej strony, gra go bardzo płasko, bardzo często fajnie kontruje, ale jednak mimo wszystko gra dużo w środek. Mało kątowo, co dzisiaj było widać szczególnie, gdzie Marin no, też ma dosyć płaski backhand, ale jednak dużo lepiej potrafił nim rozrzucać. I brakowało mi przede wszystkim przy tak płaskim backhandzie, jakim ma Kacper, uderzenia więcej down the line, czyli po linii, bo uważam, że naprawdę dobrze to robi, szczególnie z kontry, szczególnie w defensywie, więc tak samo w wymianach pięćdziesiąt pięćdziesiąt mógłby próbować częściej z niego korzystać. No i widać, że w ataku jeszcze nie czuje się jak ryba w wodzie, to na pewno. I wydaje mi się, że tutaj bardziej rozwój pod kątem mentalnym, bo tenisowo wydaje się być wszystko na miejscu, ale widać, że jeszcze tego czucia takiego w ataku, co, gdzie, jak i kiedy, z której piłki, no to jest też obszar do rozwoju. Cechy motoryczne. Moim zdaniem Kacper jest szybki, zwinny, naprawdę, no wydaje się, że pod tym względem jest na bardzo dobrym poziomie i właściwie no tu zawsze można być bardziej wyda-, wydo-, wydolnym, bardziej szybkim i bardziej zwinnym, ale generalnie wydaje się być naprawdę niezłym pod tym aspektem. Teraz cechy mentalne, tak jak mówiłem, czapki z głów za to, że się chłopak po prostu, mówiąc przysłowiowo, nie zesrał, bo miał ku temu wszelkie prawo, bo przeciwnik no, dużo wyżej notowany, turniej, kurde, w życiu jeszcze nie miałem okazji na takim korcie zagrać i tak naprawdę o taką pulę jeszcze reprezentować nasz kraj. E, więc naprawdę chapeau bas. Ale e, pod względem mentalnym było parę momentów, które e, z jednej strony zrobił dobrze, ale też gdzie mógł to zrobić troszeczkę lepiej, czyli obszar do rozwoju. Na pewno pierwszy ważny moment w meczu, czyli pięć cztery I zero czterdzieści na Kacpra serwisie, który Kacper broni i wyciąga, więc to jest naprawdę bardzo fajne, że nie, nie spanikował, mimo tego, że popełnił w tym gemie na początku prosty dosyć błąd z forehandu niewymuszony, potem debel, ale mimo wszystko nie odpłynął, tak, nie odjechał już do końca tego gema, czyli utrzymał jeszcze nerwy i emocje w głowie, wyrównał na po pięć. Potem tiebreak, w którym było pięćdziesiąt pięćdziesiąt, tu jest loteria, zawsze może się wydarzyć w jedną i drugą. No tym razem Kacper niestety tego tiebreaka przegrywa i wychodząc na drugiego seta szybko dostaje breaka do zera. Moim zdaniem troszeczkę zabrakło tutaj pobudzenia, tak? Czyli po pełnym emocji secie, gdzie te emocje były na, na, na najwyższym poziomie, e, koniec seta, spadają emocje, no i trzeba momentalnie podnieść tą koncentrację, szczególnie z tak dobrym e, przeciwnikiem i tego troszeczkę mi zabrakło. Może nie widziałem tego w przerwie, bo były reklamy, ale, ale patrząc na Kacpra po prostu tego nie zauważyłem. E, co za tym jeszcze idzie w tiebreaku? Były momenty, w którym Kacper, szczególnie właśnie na tą stronę forehandową, miał okazję do tego, żeby piłkę zaatakować, żeby, żeby zagrać po prostu ostro. No z takim przeciwnikiem niestety, jak masz okazję, musisz tak naprawdę podjąć decyzję i spróbować. Bo jak nie spróbujesz, to za chwilę zrobi to on, a że jest klasy już odpowiedniej, no to, to ją wykorzysta. I jeszcze w tiebreaku chyba były takie dwie, trzy piłki, gdzie mm, no po prostu miał, miał szansę z forehandu przyspieszyć i, i, i pójść na winnera, a tego nie zrobił, więc moim zdaniem tutaj bardziej kwestia właśnie podjęcia decyzji, troszeczkę odwagi, a nie, a nie samego braku umiejętności zagrania takiej piłki. E, idźmy w drugiego seta. Drugi set zaczyna się zero dwa, tam były za chwilę znowu szanse na, na, na jeden cztery. Na szczęście cały czas Kacper był w grze, jakby to było też fajne, że, że mimo wszystko nie, nie podłamywał się, cały czas walczył, był, można powiedzieć, cały czas na dobrym poziomie pod względem swoich emocji, tak? Ten balans był cały czas równy. Troszeczkę mi brakowało tego, żeby jednak gdzieś czasem troszeczkę mocniej ugryzł Marina, żeby jednak mu pokazał takim swoim body language, że on, e, że on nie ma zamiaru tak do końca jechać jakby równo już po tym breaku. Tego trochę mi zabrakło, żeby też tak pokazać przeciwnikowi, ej, ja tu jestem i ja przyszedłem tu cię opierdzielić, bo um, Marin parę razy, jak widać było, no to już doświadczony wyga, więc to nie ma co dyskutować, ale w sytuacjach, gdzie, gdzie, gdzie tą swoją wyższość taką na korcie możesz pokazać, to on się z tym nie szczypał. Czy to w momencie, kiedy Kacper nawet raz nie zdążył jakby ze swoim ustawieniem do jego serwisu, to od razu Marin zwrócił uwagę sędziemu, że, że powinien być gotowy, tak? Czy, czy nawet sytuacje z challenge'ami, gdzie czasami Marin jest, był zdecydowanie pewniejszy podczas brania tych challenge'ów niż Kacper, ale no to taki, mówię, mały, mały wniosek, gdzie może można było jeszcze coś więcej ugryźć, żeby się Marin w tym końcowym gemie przy pięć cztery no po prostu zawahał, a się nie zawahał. Zagrał go dobrze i wygrał zasłużenie sześć cztery. Więc jeśli chodzi o cechy mentalne, to na razie tyle. No i czas na taktykę, tak? Taktyka moim zdaniem, e, ciężko mi powiedzieć oczywiście, jaką dokładnie miał, może Kacper, może się dowiem od Kacpra albo od Alka Harpatidisa, ale generalnie uważam, że No, troszeczkę był zbyt pasywny mimo wszystko, tak? To pewnie jest zazwyczaj jego główna, główny obszar do rozwoju, że mimo wszystko z tymi lepszymi zawodnikami ktoś go dominuje. No, na pewno Kacper dobrze gra z kontry, więc to jest też coś, czym on lubi być, ale mimo wszystko po prostu musi częściej starać się wywierać presję na przeciwnika, starać się częściej doprowadzać do jego tak zwanych wymuszonych błędów, no bo na takim poziomie, mimo tego, że Marin uważam, trzymając się faktów, po prostu popełni dzisiaj naprawdę sporo niewymuszonych błędów i na pewno też jest no, dosyć raczej daleko od takiej swojej optymalnej, dobrej formy, tak jak na przykład w meczu z Hurkaczem na U S Open, więc to zupełnie inny, inny zawodnik, ale mimo wszystko no, tego było zbyt mało, tak czy siak, i, i dlatego też przeciwnik miał prawo czuć się dosyć pewnie, tak, i w tych kluczowych momentach, szczególnie jak serwował przykładowo na pięć cztery na seta, na mecz właściwie już też, no to, to on się po prostu nie zawahał i nie bał, tak. I tak jak wcześniej mówiłem, też brakowało mi więcej ze strony Kacpra, szczególnie backhand down the line, tak, po, po linii, bo, bo uważam, że, że, że to uderzenie ma bardzo dobre i, i tym wiele, wielokrotnie może sobie zbudować przewagę, no ale potem tą przewagę buduje tym, że jak zbuduje, tak, że ta piłka wraca mu wolniej i musi z tego forehandu zaatakować, no i tu musi się, tego pewnie Kacper do końca nie chce, no ale musi się z tym trochę pogodzić, że no z tego forehandu musi trzepać tę piłę, mm, ale myślę, że to jest taki obszar do rozwoju, gdzie chłopak e, po prostu analizując sobie ten mecz sam to, sam to zobaczy i mm, no co tu dużo mówić, no, to, to był do, bardzo, już kończąc, bardzo dobry jego mecz i, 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 i fajna rywalizacja, która na pewno dała mu ogromną e, satysfakcję i też e, doświadczenie, tak, no bo, bo Cilic to już jest duże nazwisko, co prawda mówię, moim zdaniem nie zagrał wybitnego meczu, bo, bo sporo jednak tych dosyć e, niewymuszonych błędów popełnił jak na niego, ale no, znalazł drogę do zwycięstwa, tak? A Kacper z drugiej strony zagrał swoje. Myślę, że dałbym mu taką, jakbym miał oceniać, takie osiem, tak? Od zera do dziesięciu dałbym taką ósemkę, więc, więc naprawdę chapeau bas, no bo, bo to nie był łatwy na pewno, łatwa sytuacja dla niego. Eee, no i co? Walczymy dalej. Czas na mecz Hurkacz-Coric. Nie bęgu, a nie, dobra, bang, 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 ale jeszcze będzie następny bang. Hubert Hurkacz pokonuje Borna Corica sześć dwa, sześć dwa i cytując tutaj Dawida Olejniczaka z Twittera, zagrał kosmos. Kosmos. Kosmos, kosmos. Co ten chłopak wyczynia? Niech się ten Australian Open już zaczyna. <laughs> E, ale niestety, koniec końców, nie mam dobrych wieści, bo debel Hurkacz Kubot bardzo gładko przegrywają z Dodig Mektić i przegrywamy z Chorwacją i niestety tracimy już jakiekolwiek szanse na wyjście z grupy. E, no cóż, mówiłem po poprzednim deblu, że chłopaki mają materiał do analizy, no to, to tym bardziej ten materiał do analizy jest. E, ale trzeba podkreślić, że pary, z którymi się mierzą, naprawdę to są czołowi debliści świata, więc No, lepiej teraz niż w Tokio, mówię. Lepiej teraz niż w Tokio e, i oby to zaprocentowało, a jestem pewien, że tak będzie. No i szybki raport seniorów. Ula wygrywa drugą rundę eliminacji sześć cztery, sześć cztery i o wyjście zagra z Iriną Falconi. Były numer sześćdziesiąt cztery W T A jeszcze trzy lata temu. No to spotykają się były dwadzieścia dziewięć z były sześćdziesiąt cztery o wyjście z dwudziestki piątki w takim Bendigo. No, niezłe jaja. Paweł Ciaś awansuje do ostatniej rundy eliminacji w hiszpańskim Manacor. Mateusz Terczyński niestety odpada, tak jak i Alan Bojarski również odpada, tylko że w meczu o wyjście już z eliminacji. To by było na tyle. Bang!